Fenomen uroczej półwampirzycy Rayne nie jest trudny do zrozumienia. Wysoka, szczupła, odziana w ciasny lateks, wydająca z siebie podczas oplatania kolejnych mężczyzn nogami całkiem przyjemne odgłosy piękność, trafiła na dyski twarde komputerów oraz płyty konsol w chwili, gdy większość z nas wchodziła albo przechodziła pełną hormonów fazę dorastania. W takich warunkach, niezależnie od tego, jaką jakość prezentowałaby jej pierwsza przygoda, raczej nie przeszłaby bez echa. Problem w tym, że ja wciąż, pomimo iż uważam tę grę za takiego dobrego średniaczka, to nie potrafię jej zbytnio krytykować. Jasne, że chociażby animacje są sztywne, jakby każdy biegał z kijem w dupie. Walka jest tak prosta, że aż prymitywna i na domiar złego powtarzalna. A całość ogólnie sprawia wrażenie czegoś niskobudżetowego. To klimat tej gry, frajda, jaką sprawia siekanie na kawałeczki na zioli, konstrukcja poziomów oraz tempo rozgrywki, a nawet samo sterowanie zabójczo szybką i zwinną Rayne zapewnia masę frajdy. Ja w tej opinii nie jestem osamotniony. Pierwszy BloodRayne, pomimo niezachwycających ocen, sprzedał się całkiem nieźle oraz zdobył spore grono fanów. Temu też nie trzeba było długo czekać na sequel. Sequel, o którym zarówno w chwili jego nowości, jak i dzisiaj nie wiem, co mam zbytnio powiedzieć. Bowiem na pierwszy rzut oka widać, o ile jest on bardziej dopracowany, złożony i dopieszczony. Czemu więc nie bawi mnie w połowie tak bardzo jak ta niedopieczona jedynka?
I never drink wine.
Akcja BloodRayne 2 dzieje się jakieś 70 lat po II wojnie światowej, czyli w XXI wieku. Nasza czerwonowłosa heroina przez cały ten czas zajęta była podróżowaniem po świecie w celu uszczuplania rodu swego ojca o kolejnych jego członków. W sumie zaczynamy tę przygodę od wtargnięcia pod przykrywką na jakąś burżujską imprezę organizowaną przez jednego z braci Rayne. Naturalnie w końcu pokonamy go bez większych problemów i odkryjemy, że tak się szczęśliwie złożyło, iż cała reszta jej rodziny również zebrała się w mieście, które jest chyba Londynem? W następstwie tego niezwykłego zbiegu okoliczności trafiamy na kilka godzin do kanałów, a gdy w końcu je opuścimy, czeka nas porcja szaro-burych, nieinteresujących poziomów miejskich, po których w końcu zaczyna się dziać coś interesującego. Mianowicie wampiry odkryły sposób na poruszanie się w świetle dnia, poprzez zasłonięcie go jakąś czerwoną chmurą. Tutaj zwrócę uwagę na to, jak męcząco nieinteresująca potrafi być omawiana gra. Bo widzicie, początek jest bardzo udany. Burżujski pałacyk pełen sługusów złego wampira, Rayne w długiej sukni, wszystko wygląda całkiem ślicznie i cały czas dzieje się coś nowego. Czy to nowy typ wroga, nowy ruch, jaki poznajemy, a poza tym jest to solidny samouczek. Potem spędzamy dużo za dużo czasu na przemierzaniu nieinteresujących, brzydkich poziomów, zabijając nieustannie tych samych punków i jakiegoś potworka od czasu do czasu. Gdy w końcu coś zacznie się dziać, czyli gdy nieskończone legiony punków ustępują miejsca wampirom i innym potworom, a nudne, szarobure miejscówki zamieniają się w rozwalone zoo oraz wieżowiec, to mamy praktycznie końcówkę gry. Jasne, że można tutaj polemizować na temat tego, czy większość pierwszego BloodRayne nie składa się z podobnych tuneli i kompleksów. Ale no, nieważne.
Pretty can be cut off too. You learned that fast, all right.
Guess those who can't do, teach, huh, Kestrel?
Największym krokiem w przód, a zarazem wstecz części drugiej względem jedynki jest system walki oraz bossowie. I już wyjaśniam. Walka polegająca na wciskaniu ciągle jednego guziora zmieniła się w taką, która daje nam całkiem pokaźny arsenał kombosów. Teraz nie tylko mamy osobno przyciski kopnięcia oraz cięcia mieczem, ale w dodatku musimy czasem kręcić gałą jak w Street Fighterze. Masa prostych do wyuczenia się kombinacji dodaje tej walce tak jakby głębi, ale jak tylko odkryjemy, iż większość z nich unieruchamia naszą wampirzycę, a w dodatku wcale nie przyspiesza zbytnio procesu masowej dekapitacji, o większości z nich zapomnimy. Wówczas odkryjemy, jaką męczarnią jest eliminowanie wrogów za pomocą ostrzy w BloodRayne 2. Nawet zwykłych gostków przyjdzie nam nimi okładać i okładać i okładać, zastanawiając się jednocześnie, czy nie są z plastiku albo drewna. Zwłaszcza gdy porównamy je bezpośrednio do jedynki, w której często jedno chlaśnięcie potrafiło odczepić Niemcowi trafioną kończynę, sprawiając, że ten ucieknie z krzykiem i się wykrwawi. Sprawę pogarsza jedynie wyrzucenie wszystkich broni palnych, które, nie oszukujmy się, były bardzo ważnym elementem arsenału w oryginale. Seria z MP40 błyskawicznie kasowała kolejnych wrogów, pozwalając nawet nie myśleć o tych, którzy potrafili blokować nasze ataki wręcz, a niektóre wciąż były zabójczo skuteczne przeciwko potworom. Teraz mamy zamiast tego wiatrówki plujące krwią, które bez ulepszeń gilają wrogów, powodując, że po przyjęciu kilku litrów krwi na twarz padają nieprzytomni ze śmiechu. Naturalnie można je ulepszać, korzystając z nich nieustannie, co sprawia, że nie chcemy ich ulepszać. Zwłaszcza, iż co jakiś czas dostajemy nowy tryb ognia, który jest przeważnie skuteczniejszy, ale wymaga ulepszenia od zera. Te ostatnie tryby ognia, takie jak shotgun czy granatnik, potrafią być nawet całkiem skuteczne, ale tutaj pojawia się kolejna mechanika zniechęcająca nas od korzystania z nich. Mianowicie, po zaledwie kilku strzałach musimy je zatankować, co zwyczajnie hamuje tempo akcji.
Całe szczęście dwie zmiany w systemie walki względem jedynki naprawdę uwielbiam i to głównie z nich czerpię całą frajdę. Mowa naturalnie o łańcuchu i finisherach. Ten pierwszy we wcześniejszej grze pozwalał nam po prostu karmić się na dystans. Teraz mamy od tego moc wyczarowującą ducha Rayne, który naje się za nią. Łańcuch zamiast tego pozwala nam chwytać i rzucać wrogami. Możemy zrzucić ich w przepaść, w ogień, do pobliskich zgniatarek, młynków, nadziewać ich na wystające tu i ówdzie druty, przewody wysokiego napięcia i tym podobne. Ponadto zdobywamy za to więcej punktów doświadczenia niż eliminując ich normalnie. A to w połączeniu z faktem, iż pozwala nam błyskawicznie przebijać się przez kolejne legiony oponentów, prowadzi do tego, że będzie to nasz główny sposób na radzenie sobie z nimi. A właśnie, wytłukując wrogów co jakiś czas, Rayne awansuje na kolejny poziom zajebistości, zwiększając swoje paski zdrowia i szału. Niby nic takiego, a cieszy.
We're playing for keeps here, sport.
Drugą z fajnych nowości są wspomniane finishery. W dowolnym momencie karmienia możemy wcisnąć przycisk lub ich kombinację, by Rayne w ułamku sekundy wypatroszyła swój posiłek. Znaczy się, po gameplayach możecie zauważyć, że przeważnie wykonuje jeden i ten sam finisher, ponieważ nie różnią się one absolutnie niczym poza animacją. Stąd, gdy zobaczymy już wszystkie, to będziemy powtarzać ten najszybszy. Co one nam dają, poza tym, że natychmiast redukują populację złych gości? Sporą dawkę szału, którą możemy następnie przeznaczyć na magiczne umiejętności. Od bezużytecznych, jak przejęcie kontroli nad wrogiem, po bardzo użyteczne, jak zjadający ich duch naszej wampirki. Super przyspieszenie, czy przede wszystkim zwiększającą obrażenia w walce wręcz krwawą furię, którą używać będziemy jedynie na bossów i wrogów, których nie da się ubić łańcuchem lub finisherem. A właśnie, trochę wkurza mnie to, że ostrza, poza tym iż ogólnie słabe, zadają z każdym cięciem losową ilość obrażeń. Tutaj możecie zaobserwować, jak atakując dokładnie w ten sam sposób tego samego wroga, podczas pierwszej próby jedynie go podniecam, a podczas drugiej rozwalam pierwszym ciosem. Magia!
Damn, I'm a couple of quarts low.
Większość bossów w pierwszym BloodRayne była do siebie bardzo podobna, pozwalając nam korzystać co chwilę z tej samej taktyki uderzania w plecy. Ci bardziej kreatywni byli oczywiście całkiem fajni, ale w dwójce każdy z nich ma unikalną dla siebie taktykę i ogólnie ciężko mi się do nich przyczepić. Ale i tak to zrobię.
Nie dość, że podczas walki z każdym z nich spawnują się nieustannie zwykłe bolki, byśmy mogli w razie potrzeby coś przekąsić, to zawsze, ale to zawsze, każda walka z każdym bossem zaczyna się od cutscenki pokazującej nam, jak go zabić. A nawet jeśli nie załapiemy oczywistych wskazówek, to jakiś gościu powie nam po radiu, co mamy robić.
Yeah, that really scared the devil. Rest in hell, Ephemera.
No litości!
Rayne, when he turns to the bat, shoot him out of the air.
Easy for you to say. There are millions of bats up here. Which do I shoot?
Use your powers to spot him in the crowd. Take aim and fire.
I przy okazji, BloodRayne 2 ma coś, co zajebiście drażni mnie w ogromnej większości, jeśli nie każdej grze, która coś takiego ma. Mianowicie chodzi mi o kolesia albo kobitkę, która widzi wszystko, co my robimy i wie wszystko o wszystkim, nieustannie ględząc nam przez radio, co mamy robić za każdym razem, przy wszystkim, cały czas. No po prostu rozwala mnie, gdy gra, myśląc, że jestem ułomny, tłumaczy mi, że ten wróg jest podatny na ogień, więc musimy go zabić ogniem, a by pokonać tego, musimy celować w jego słabe punkty. No kurwa, serio? By pokonać wroga, musimy celować w jego słabe punkty? No serio? A poza tym, gdzie Rayne trzyma to całe radio? Chyba w dupie?
Dirty rules.
Don't let it distract you, Rayne. Keep your concentration.
Who are you talking to, half-thing? Is it my old love, Mr. Severin? Where is he?
Do czego jeszcze? Po prostu muszę się przyczepić, to sterowanie. Rayne podczas II wojny światowej była zabójczo szybka i zwinna. Dwoma skokami potrafiła dostać się praktycznie wszędzie i to dawało nam takie przyjemne poczucie ogromnej przewagi nad wrogami. Zwłaszcza, że jak już powiedziałem, 1 do 2 chlaśnięć mieczem zamieniało ich w krwawe konfetti. Niestety, Rayne w tej grze, nawet po aktywacji mocy szybkości, jest wolniejsza. Nie jest w stanie skakać nawet w połowie tak wysoko, a o zwinności... No po prostu starość, nie radość. Widać, że Rayne powinna wychowywać już wnuczki, zamiast ugłaskiwać dresiarzy plastikowymi mieczami. Dodajmy do tego dziwne problemy z kamerą, która chwilami potrafi upierdliwie przeskakiwać i się blokować, oraz najgorszy system targetowania, jaki zaznałem podczas zabawy z kontrolerem w ręku.
There's more here if you want some.
Naturalnym jest w dobrych grach akcji, żeby obrać wroga za cel, należy obrócić kamerę w jego stronę i przytrzymać odpowiedni guzior. Twórcy BloodRayne 2 wpadli na lepszy pomysł, a mówiąc lepszy, mam na myśli spierdolony. Musimy obrócić całą Rayne w kierunku wroga, jakiego chcemy sobie zaznaczyć, ale musimy jednocześnie wycentrować na nim kamerę. Co to oznacza, możecie się zastanawiać? Jeśli podczas głaskania wroga chcemy obrać innego za cel, musimy przerwać walkę, najlepiej odskoczyć i wtedy lawirować pomiędzy innymi wrogami, śmieciami i przeszkodami, walcząc z kamerą, by za którymś razem w końcu ewentualnie zaznaczyć, kogo chcemy. Brawo!
Aha, gra ta posiada bardzo liczne zagadki i łamigłówki. Rozwiązaniem każdej jednej przez te 6 do 7 godzin, jakie spędzimy na granie, polegać będzie na wrzuceniu albo nabiciu wroga na coś. Dosłownie, każda jedna ma to samo rozwiązanie. Ach, fantastisch.
That's it. You can get to the main loading docks through the hallway. Watch your step.
BloodRayne 2 to bardzo imponująca wizualnie gra. Pierwszy raz lata temu ograłem ją na blaszaku i robiła na mnie wrażenie płynnymi animacjami, zwłaszcza w porównaniu do jedynki na tej samej platformie, destrukcją otoczenia oraz fizyką nałożoną na większość z tych obiektów. Nie wspominając już o całkiem niezłych ragdollach. Ogrywając tym razem na PlayStation 2, wciąż przyznam, że gra jest bardzo ładna jak na swoje czasy. Chociaż wersja palowska jest lekko ściśnięta w pionie, czego oszczędzam wam za sprawą magii edycji. Niestety, w moim przypadku, gdy próbowałem wymusić za pomocą GSM-a 480 Progressive, to wystąpił problem z synchronizacją dźwięku. Wątpię, by to była dla kogokolwiek przydatna informacja, ale proszę bardzo. Ogólnie, wersja na tę konsolę jest grywalna, a jedyne zauważalne spadki płynności pojawiają się w cutscenkach. Ciężko mi powiedzieć coś złego w stosunku do muzyki, która uraczy nas zarówno niezłymi ambientami, jak i ostrzejszymi rytmami. Nie jest to coś, o czym będziemy w stanie sobie przypomnieć po wyłączeniu gry, ale tak długo, jak przy niej usiedzimy, tak długo będzie nas przyjemnie łechtać po narządach słuchowych. Ważnym więc jest podkręcenie jej na full, zwłaszcza w celu zagłuszenia kiepskiego voice actingu. Niestety, spośród wszystkich postaci tylko naszą czerwonowłosą bohaterkę da się jako tako słuchać. Zresztą producenci tej gry się w tej kwestii ze mną zgadzają. Temu tak spierdolili miksowanie audio w cutscenkach, by nikogo nie dało się słyszeć.
Hi. What do you think about that?
Superb. Very impressive. Now be quiet and look over there. What do you think about that?
Let the place you fly in there. And that old son of a bitch is the sign of his unnatural life.
BloodRayne 2 to dla mnie ciężki orzech do zgryzienia. Gdy ukończyłem ją po raz pierwszy te całe lata temu jeszcze na pececie, gdy była nowa, wiedziałem, że jest pod każdym względem lepsza od jedynki. Czemu więc nigdy do niej nie powróciłem, podczas gdy jedynka jeszcze nie raz poszła w ruch? Teraz, gdy ponownie ograłem BloodRayne 2, wciąż zdecydowanie twierdzę, że technicznie jest zdecydowanie lepsza od jedynki. Jednak to jest ostatni raz, kiedy po nią sięgnąłem, podczas gdy po oryginał sięgnę zapewne jeszcze nie raz.
Tak, BloodRayne to chwilami dość kiczowaty średniak i gra wyraźnie sklepana na szybko oraz niewielkim budżecie. Ale jej klimat, większe tempo akcji, a może nawet nostalgia sprawiają, że lepiej ją kojarzę. Nawet ten prymitywny system walki sprawdza się w niej doskonale, biorąc pod uwagę to, jak szybko dzięki niemu możemy przejść naprzód i na ile kawałeczków rozpadają się wrogowie. Zwłaszcza po włączeniu cheata na zwiększony gore. Prawda jest taka, że żadna z tych gier nigdy nie była jakoś specjalnie udana, ale jedynka jest po prostu jak ten kiczowaty film kategorii B, przy którym każdy dobrze się bawi. Dwójka przy nim jest jak film kategorii B, którego producenci starali się zamaskować fakt, że to kolejna taniocha jadąca na przemocy i seksapilu głównej aktorki. A przynajmniej ja mam takie wrażenie. Temu też podzielcie się swoimi wspomnieniami dotyczącymi tych gier. Może ktoś z was woli dwójkę? Jeśli tak, to dlaczego?